Najważniejsze wyzwania, przed którymi stoi branża, to przede wszystkim dalszy rozwój pandemii i ta niepewność tak naprawdę, jak będzie wyglądała przyszłość handlu, czy będą kolejne lockdowny, czy nie, czy będziemy mieć inne limity, inne obostrzenia. Kolejna sprawa to przede wszystkim bezpieczeństwo pracowników i klientów, czyli te wszystkie nakłady inwestycyjne, które musimy ponieść, żeby klienci czuli się bezpiecznie. Niepewność legislacyjna, zmienność legislacyjna, presja podatkowa, presja płacowa, rynek pracy, który jest dzisiaj bardzo trudny, ponieważ brakuje pracowników i ciągle czekamy na rozwiązania po prostu regulacyjne, tak aby pracownicy z zagranicy, szczególnie ci właśnie z Ukrainy, mogli w krótkim czasie otrzymywać pozwolenia na pracę. Kwestie środowiskowe, transpozycja po prostu dyrektyw unijnych, które będą wdrażane do polskiego systemu prawnego, czyli na przykład single use plastic, czy też inne. No i oczywiście cyfryzacja szeroko rozumiana, czyli tutaj dbamy o to, żeby nie nastąpiło wykluczenie cyfryzacyjne, jeśli chodzi o starsze osoby, które po prostu nie mają na co dzień do czynienia z nowymi aplikacjami, z nowymi technologiami, jak i przede wszystkim trzeba zapobiec tak zwanemu bezrobociu technologicznemu, czyli znowu starsze osoby zatrudnione w sieciach handlowych, a wiemy, że takich osób jest bardzo dużo, ponieważ handel wielkopowierzchniowy szczególnie zatrudnia osoby powyżej 50 roku życia. Te osoby potrzebują bardzo dobrego szkolenia i ustawicznego szkolenia, tak aby mogły sprostać wymaganiom pracodawców. Trzecia edycja kongresu potwierdza, że faktycznie formuła się sprawdziła. Jest to platforma dialogu dla przedstawicieli firm, przedstawicieli handlu i nie tylko handlu, przedstawicieli firm FMCG, dla kadry zarządzającej, dla administracji państwowej i dla ekspertów, wybitnych ekspertów rynku. Podczas tych właśnie dyskusji czy też rozmów po pierwsze nawiązujemy kontakty ze sobą, po drugie wymieniamy doświadczenia, sprawdzamy, w jaki sposób możemy wzajemnie mówić jednym głosem, czy są gdzieś jakieś płaszczyzny, które możemy traktować jako wspólne i tworzyć koalicję tak, aby jednym mocnym głosem wyrażać swoje problemy i swoje apele do rządu.